Dzień dobry Państwu, witam w najnowszym odcinku Pal Hajs T V, w którym zabierzemy Was do Łęczyńskiej Doliny Dinozaurów.
Pal Hajs T V. Bawiąc uczy, ucząc bawi.
Jak wiecie, jestem ogromnym miłośnikiem parków dinozaurów i kiedyś obiecałem sobie, że odwiedzę wszystkie, które są w Polsce. Już niewiele mi zostało. W poprzednim odcinku powiedziałem Wam, że jak dotychczas moim ulubionym jest Łeba Park i w życiu bym nie pomyślał, że tak szybko się to zmieni. I to zupełnie przez przypadek. Obecnie znajdujemy się w miejscowości Łęczna. Zaledwie kilka dni temu jechaliśmy tą drogą i wtedy zobaczyłem ten cudowny znak. Postanowiłem skręcić i od tamtej pory moje życie już nie jest takie samo. Jesteście gotowi? Czujecie te emocje? Jeżeli stoicie, to usiądźcie. Witam Was serdecznie w Dolinie Dinozaurów. Przed Państwem łysamut z gatunku trąbowatych, który wyginął pod koniec epoki lodowcowej u schyłku Plejstocenu. Zamieszkiwał rozległe tereny Rumunii, Tadżykistanu oraz Ekwadoru. Łysamut był jednym z mniejszych reprezentantów słoniowatych w dziejach Ziemi. Bardzo rzadko pojawiały się osobniki dorastające do dwóch metrów. Zdecydowanie żaden łysamut nie zrobiłby kariery w N B A. Mamuty kojarzą nam się z bujnym owłosieniem, które pozwalało im na egzystowanie w mroźnym świecie późnego plejstocenu. Łysamut nie potrzebował futra, gdyż całe swoje życie spędzał głęboko w jaskiniach. Co ciekawe, nie był wyłącznie roślinożerny, bo według danych, które udało się zebrać mołdawskim paleontologom, łysamuty jadły byle gówno. Jego trąba nie była zbyt okazałych rozmiarów, ale naukowcy są zgodni, że najprawdopodobniej potrafił zdziałać nią cuda. Najlepiej zachowane szczątki łysamuta odnaleziono w tadżyckiej prowincji Badachszan. Głombo, bo takie imię otrzymał szkielet tego ssaka, został odnaleziony w zastygniętym mule w pozycji defekacyjnej. Najprawdopodobniej zesrał się na śmierć.
Idzie sobie mamut przez las i nagle zza kamienia wyskakuje stado słoni. Biegnie, tratuje go i ucieka. Wstaje mamut, otrzepuje się i mówi: ach, ci skinheadzi. Wstekus pływus, kopalny gad z podrzędu żółwi skrytoszyjnych, żyjący pod koniec transu około sześćdziesiąt dziewięć milionów lat temu. Jest jedynym żółwiem w historii naszej planety, który pływał do tyłu. Dlatego przez niektórych nazywany jest pieszczotliwie włóż. Wstekus pływus był najszybciej poruszającym się gadem swojej epoki. Osiągał prędkości porównywalne dziś z rekordami Otylii Jędrzejczyk podczas igrzysk w Atenach. I to wszystko mimo tego, że jako jedyny reprezentant żółwiowatych w dziejach pływał do tyłu. Podejrzewa się, że w osiąganiu zawrotnych prędkości pozwalał mu wyjątkowy układ pokarmowy, jedyny taki w historii ewolucji naszej planety. Ten wyjątkowy gad zasysał wodę za pomocą odbytu, a następnie po błyskawicznym przepompowaniu jej przez organizm wyrzucał ją z ogromną prędkością otworem gębowym, wydając przy tym dźwięki zbliżone do radzieckiego silnika Wietierok. Efektem ubocznym tej metody było wytwarzanie brunatno-pomarańczowej wydzieliny, która po stwardnieniu i milionach lat przebywania w słonej wodzie przemieniła się w znany wszystkim bursztyn. Z uwagi na specyficzny rodzaj poruszania, paleontolodzy nazywają go pieszczotliwie włóż. Podobno pierwsza tej nazwy zaczęła używać doktor Eleonora Waciak, chorwacka paleontolożka polskiego pochodzenia. Podczas ekspedycji badawczej na terenach pustyni Gobi, w wykopalisku odkrywkowym, na którym odnaleziono całe stado wstekusów pływusów, pewnej nocy było słychać, jak głośno krzyczy włóż, włóż, włóż. Kształt jego skorupy posłużył w piątym wieku Chińczykom jako wzór do produkcji misek oraz basenów sanitarnych, potocznie nazywanych dziś kaczkami. Jest to kolejny dowód na to, że ptaki pochodzą od dinozaurów. Diploszkop. Jeden z najlepiej poznanych zauropodów. Olbrzymie, czworonożne zwierzę o długiej szyi i biczowatym ogonie. Jego osobliwa nazwa wzięła się stąd, że ten gatunek występował wyłącznie na terenie Niemiec.
Diploszkop nie jest jedynym dinozaurem, który występował na terenach dzisiejszych Niemiec, ale zdecydowanie jest z nich wszystkich najbardziej popularny, nie mylić z lubianym. Bardzo terytorialny i nieufny wobec innych. Mimo iż był roślinożercą, to często wdawał się w potyczki z reprezentantami innych pokojowo nastawionych dinozaurów, najeżdżając ich tereny pastewne. Diploszkopy brały swoich oponentów z zaskoczenia, stosując taktykę blitzkriegu. Również drapieżniki omijały go szerokim łukiem, wiedząc, że skory do dymów diploszkop będzie trudnym przeciwnikiem. Dinozaury zamieszkujące inne tereny nie pałały miłością do diploszkopa. Tyczyło się to zwłaszcza gadów zamieszkujących polskie ziemie. Gatunek diploszkopa cechował konkretny dymorfizm płciowy. Podczas gdy samce były smukłe i dostojne, to samice tego niemieckiego gatunku wprost przeciwnie, cechowała je otyłość i paskudny wygląd. Cyceratops, roślinożerny, czworonożny, rogaty dinozaur należący do ceratopsów, bardzo blisko spokrewnionym ze znanym wam wszystkim triceratopsem. Jego szczątki zostały odnalezione tylko i wyłącznie w jednym miejscu na świecie, w Cycowie w województwie lubuskim, i właśnie stąd pochodzi jego nazwa. Cyceratops miał od czterech do sześciu rogów wyrastających z chroniącej szyję kryzy oraz jeden róg nosowy dochodzący do sześćdziesięciu centymetrów długości i piętnastu centymetrów szerokości. Funkcja rogów i kryzy jest przedmiotem wieloletnich debat. Jedni naukowcy uważają, że cyceratopsy wykorzystywały swe rogi i kryzy do obrony przed wielkimi drapieżnikami. Drudzy, że duża kryza zwiększała powierzchnię ciała, co mogło stanowczo pomagać w termoregulacji, jak uszy w przypadku dzisiejszych słoniowatych. Trzeci, że kryza oraz rogi pełniły funkcję ozdoby osobnika zarówno podczas zalotów, jak i w przypadku innych zachowań społecznych. Czwarci, że Cyceratops używał swojego długiego rogu do otwierania browarów. Tę czwartą cechę za pewnik przyjęli włodarze Cycowa, bowiem właśnie tu odnaleziono jedyne szkielety tego wymarłego gada. Tkwiły w kompleksie jaskiń, które znajdują się pod miastem. Stąd nazwa gada – Cyceratops. Dinozaur szybko stał się symbolem miejscowości, która postanowiła nawet zmienić swój herb, by oddać hołd prehistorycznemu stworzeniu. Miasto od kilkunastu lat organizuje święto Cyce, Browary i Dinozaury z Pieczary, na które zjeżdżają się tłumnie miłośnicy piwa i dinozaurów z całego świata. Tygodniowe obchody mają miejsce na płycie boiska drużyny piłkarskiej Błękit Cyców, podczas których melanż przeplatany jest z panelami dyskusyjnymi dotyczącymi prehistorii. Głównym elementem tego święta jest wybieranie mis mokrego od piwa podkoszulka oraz konkurs na to, kto wypije więcej niż ważył Cyceratops. Stegozaur, rodzaj dinozaura tego typu występującego wyłącznie na terenie Pomorza Czechosłowackiego. Dzięki bardzo charakterystycznym płytom na grzbiecie oraz kolcom na ogonie należy do jednego z najbardziej rozpoznawalnych gatunków dinozaurów.
Midas wszystko, co dotknął, zamieniał w złoto, a tegozaur wszystko, co zjadł, przemieniał w alkohol tego typu. Ten charakterystyczny gad tego typu o niskim zawieszeniu miał nietypowy układ pokarmowy tego typu. Zamiast soków trawiennych posiadał w nim drożdże i z każdego pokarmu, który przyjął, automatycznie pędził wysokiej jakości bimber tego typu. Jeśli zjadł śliwki, wytwarzał wysokiej jakości śliwowicę tego typu. Jeśli jagody, wytrawny denaturat tego typu, a po ziemniakach mógł serwować delikatną w smaku wyborną wódkę tego typu. Płyty kostne na grzbiecie tego typu oraz kolce na ogonie tego typu pełniły funkcję obronną tego typu. Odganiały inne zwierzęta, które próbowały go zabić, by dostać się do alkoholu tego typu. Dodatkowo będący na wiecznym rauszu gad nie odczuwał żadnego bólu, więc był wyjątkowo ciężkim przeciwnikiem tego typu. Tegozaur utrzymywał, że alkohol pędzi tylko i wyłącznie na własny użytek tego typu i nie rozprowadza go wśród innych dinozaurów tego typu. Jego szczątki odnaleziono na Pomorzu Czechosłowackim tego typu. Ekspedycja paleontologów pod przewodnictwem doktora Wiktora Wektora tego typu wylądowała na Izbie Wytrzeźwień po tym, jak natrafili na skamielinę niezwykłego gada tego typu. Dowodzący grupą naukowców doktor zmarł na niewydolność serca tego typu. Tuż przed śmiercią wydmuchał siedemnaście promili tego typu. Podczas wydobycia szczątek, a później przy ich rekonstrukcji na marskość wątroby zmarło kilkudziesięciu wybitnych naukowców tego typu. Dla bezpieczeństwa ludzkości gotowy szkielet tego typu został umieszczony w żeliwnym sarkofagu kilkanaście metrów pod ziemią i zalany betonem tego typu. Paleontolodzy czekają, aż trochę wywietrzeje, by móc udostępnić go pełnoletnim odwiedzającym w Bratysławskim Muzeum Wibratorów do Betonu tego typu. Radziecka ekspedycja odnalazła szkielet dinozaura na Grenlandii około dwudziestu metrów pod ziemią. Jak powiedział szef ekspedycji, jest to kolejny dowód na to, że dinozaury mieszkały w norach. Brontosaurus, ogromny zauropod żyjący w ciemnej dziurze około sto pięćdziesiąt milionów lat temu, wyłącznie na terenie Morza Paragwajskiego. Odkryty i opisany pod koniec lat osiemdziesiątych przez przygodnego żula, który na spacerze przez przypadek potknął się o kość udową wystającą z ziemi.
Pronciozaurusa dziś nazwalibyśmy psem na baby, albo raczej jaszczurem na baby. Ten wyjątkowo jurny zauropod nie przepuszczał żadnej okazji do stosunku. Jego ofiarami padały nie tylko przedstawiciele własnego gatunku, ale również inne gady występujące w tamtych czasach. Przez to wymieszanie gatunków wiemy, że ojciec większości dinozaurów występujących w czarnej dziurze, przeciwnie niż matka, jest tylko jeden. Jego prącie nie było imponujących rozmiarów, ale zawierało w sobie wiele różnych kręgów i stawów, które pozwalały na różne manualne ewolucje. Pronciozaurus mógł używać swojego przyrodzenia nie tylko do rozmnażania, ale również do obierania ziemniaków, prostowania felg czy też wkręcania żarówek. Jego długa szyja mogła sugerować, że żywił się liśćmi w koronach drzew. Nic bardziej mylnego. Jego głównym pokarmem były odchody termitów, do których za pomocą swojej długiej szyi docierał niczym mrówkojad językiem. Ilość kręgów szyjnych sugeruje, że pronciozaur mógł sięgnąć na głębokość aż siedmiu metrów poniżej poziomu gruntu. Podejrzewa się, że właśnie tak wyglądały gody tego gatunku. Pokarm z podziemnych termitier głównie pozyskiwały samice. Kiedy ich głowy były głęboko pod ziemią, samce przechodziły do swoich ulubionych czynności. Latryna. Ogromny, prehistoryczny, mięsożerny ptak występujący bardzo licznie pod sam koniec plejstocenu. Przez krótki okres w dziejach Ziemi był to największy gatunek lądowy. Latryna była największym ptakiem, jaki kiedykolwiek kroczył po naszej planecie. Była. Do narodzin Sebastiana Szweda. Mimo iż nie potrafiła latać, natura świetnie przystosowała ją do życia na Ziemi. W swoich czasach stała na szczycie łańcucha pokarmowego, siejąc postrach wśród gadów, płazów i ssaków. Przerażający ptak najprawdopodobniej żywił się wyłącznie mięsem pozyskiwanym z polowań, ale niektórzy naukowcy twierdzą, że najprawdopodobniej żywił się też padliną. Jego nazwa pochodzi od wyjątkowej natury tego opierzonego potwora. Latryny załatwiały się tylko i wyłącznie w swoje gniazdo. Nigdy wcześniej nie czyniły tego żadne inne gatunki. Ciągła defekacja w miejscu legowiska sprawiła, że gatunek ten zmagał się z licznymi chorobami i zakażeniami, które dziesiątkowały stada tych ptaków. Widmo wymarcia nie skłoniło gatunku do zmiany swoich przyzwyczajeń. Ostatni reprezentant latryn skonał u schyłku plejstocenu, brodząc we własnych odchodach wylewających się z jego gniazda. Matka natura wyciągnęła lekcję z tej smutnej historii i od tamtej pory żaden gatunek nie sra w swoje gniazdo. Bzdurosaurus rex, ogromny teropod należący do tyfusozaurów, żyjący w ciemnej dziurze około sto pięćdziesiąt milionów lat temu na terenie naszego kraju. Dwunożny drapieżnik z wielką, wypełnioną ostrymi kłami paszczą i szaleństwem w oczach.
Nie je, nie pije, a chodzi i żyje. To określenie idealnie pasuje do Bzdurozaura Rexa. Do dziś nie wiadomo, czym żywił się ten potężny, dwudziestometrowy olbrzym, bowiem w jego zamrożonym ciele odkrytym w paserskiej dziupli na Podhalu znaleziono jedynie śladowe ilości azbestu. Jego ogromna, wypełniona ostrymi zębami paszcza sugeruje, że był drapieżnikiem, ale naukowcy nadal mało wiedzą o tym gatunku, a to rodzi pole do różnych spekulacji. Dla przykładu uważa się, że powiedzenie pleść bzdury jest nawiązaniem właśnie do bzdurozaura. Archeolodzy pracujący na nasłonecznionych kartofliskach południowej Małopolski odnaleźli szczątki tego dinozaura, który dzierżył w jednej z łap coś, co przypominało wiklinowy koszyk. A koszyk do końca osiemnastego wieku nazywano właśnie bzdurą. Dlatego przypuszcza się, że gad ten jako jedyny posiadał zdolności manualne i w chwilach, kiedy nikt nie patrzył, plótł wiklinowe kosze, czyli bzdury. Są jednak też tacy paleontolodzy, którzy podważają te śmiałe tezy, uważając, że pokraczne rączki tego gada nie pozwalały nawet na dłubanie w nosie, a co dopiero na plecenie koszy. Kolejną rzeczą charakterystyczną dla tego tajemniczego gatunku są ogromne, wyłupiaste oczy. Do dziś naukowcy spierają się, czy oczy, które znajdowały się bardziej na zewnątrz czaszki niż w niej, służyły do wypatrywania ofiar podczas polowania, czy są efektem zbyt mocnego parcia na stolec. Dolina Dinozaurów znajduje się na Podzamczu w Łęcznej i tworzy ją osiem betonowych figur. Najmniejsza z nich ma dwa metry, a największa osiem. Ich twórcą oraz pomysłodawcą jest lokalny rzeźbiarz Bogumił Brodzisz. Pierwsza figura stanęła tutaj w połowie lat siedemdziesiątych, a ostatnia w dwa tysiące trzynastym roku. Mocno trzymamy kciuki, żeby pojawiły się następne.
W tym momencie nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić wszystkich miłośników dinozaurów do bardzo licznego przybywania do Łęcznej, ponieważ każdy z Was musi na własne oczy zobaczyć tą niesamowitą i niepowtarzalną dolinę. I na koniec, jak zwykle, krótkie info o naszym Patronite'cie. Na dzień dzisiejszy mamy już tylu patronów, którzy wspierają nas miesięcznie taką oto kwotą. Dziękuję Wam bardzo, jesteście wspaniali i dzięki Wam możemy robić tak wartościowe odcinki jak ten. I z tej okazji e, chciałbym Wam pokazać coś niezwykłego, specjalnie dla Was. Bzdurozaurus Rex zionie ogniem. Specjalnie dla Was. Bzdurozaurus Rex zionie ogniem. Ogniem. Ej, no nie tak się... Nie tak się umawialiśmy, no co jest? Ej! Ty! Ej! Ognia! Proszę Państwa, no nie, przepraszam bardzo, nie tak byśmy dogadani. Bzduru, słyszysz? Ej!